Ale pani czyta. Tak.
No pani tak, pani czyta, pani ma teraz, pani ma czasu dość teraz, to pani czyta.
Pani czyta. Ja nie wiem, bo ja słyszałam, że wszyscy na emeryturze to nie mają czasu generalnie.
O, ja mam, tak nie, o, nie, ja mam dość czasu, także czytam, czytam.
Co przychodzą panie, to twierdzą, że są bardzo zajęte. Bardziej niż kiedy pracowały. Nasza biblioteka poza oczywistą działalnością wypożyczania książek prowadzi liczne zajęcia.
Zajęcia z kaligrafii, wspaniałe dla dzieci, dla dorosłych zajęcia zielarskie z rozpoznawania lokalnej roślinności i tego, jak można to przełożyć na życie codzienne, jak można skorzystać z dobrodziejstwa, które rośnie tuż za oknem, gdzieś za płotem. Fantastyczne zajęcia. Każde spotkanie literackie, które tu się odbyło, jest wyjątkowe. Każde spotkanie z ilustratorem dla dzieci. Warsztaty z panią Marzeną Żurek, psychodietetyczką. Jest olbrzymie zapotrzebowanie na tego typu wiedzę. No, szczerze powiem, że <laughs> wszystkie te pomysły cieszą się ogromnym uznaniem tutaj osób uczestniczących.
Ktoś po prostu by mógł pomyśleć, że miejsce książek. A tak naprawdę to jest miejsce spotkań. Miejsce spotkań różnorakie, nie tylko z literaturą w postaci książek, ale z literaturą na żywo, z twórcami. Ale to, co mnie bardzo interesuje, to miejsce spotkań czytelników, że tutaj musimy się spotkać. I tak jest w Charzykowach właśnie to wszystko realizowane.
Bo ja czytałam, na pewno fajna książka, możesz czytać.
Ja. No to zobaczymy. Dzięki temu, że to jest takie małe środowisko lokalne, to rzeczywiście znamy naszych czytelników, znamy ich historię, znamy ich preferencje czytelnicze, znamy ich też trochę aktualne problemy i problemy ich żon. Wypożyczamy książki na telefon. Mamy dużo takich seniorów starszych, którzy nie mogą do nas dojechać, w związku z tym albo ktoś przyjeżdża po te książki, albo my prosimy harcerzy, albo same je dowozimy, więc jest to taki bliski kontakt. Rzeczywiście no to jest taki plus małych bibliotek. Często jak mamy spotkania z dużymi jakimiś wojewódzkimi filiami, to wiemy, że to tak nie wygląda.
Tak jak ta ostatnia była, ta seria tutaj, ta nowość, co miałam tej pani, to była...
Jaks ma taką serię, ale niestety jest wypożyczona.
Aha. Mhm, mhm.
W związku z tym, że jesteśmy w strukturach Gminnego Ośrodka Kultury, to nasi czytelnicy uczestniczą też jakby aktywnie W różnych imprezach, które proponują i świetlice, i domy kultury. I dzięki temu nasi seniorzy mogą wyjeżdżać do teatru, mogą wyjeżdżać tak jak na przykład teraz na spotkania dla seniorów w stylu retro, mogą uczestniczyć w zajęciach garncarskich, rzemieślniczych, najróżniejszych.
Zrobiłam taki staw, że pływają te łabędzie, a tu jest siostra ich, która ma ich odczarować.
Tak, taka księżniczka chyba.
Ta ona już była królewną i ma odczarować tych braci.
Ale pięknie. Ale łączyła Pani dużo technik, widzę, tak? Bo ma Pani tutaj...
Tak, tutaj jest stos, bo ona miała być spalona.
Jesteśmy w Wiejskim Domu Kultury w Ogorzelinach, gdzie staramy się przekonać zarówno dzieci, jak i młodzież, a także seniorów do sięgania po książki. Przyznam się, że wyszukujemy najróżniejszych sposobów właśnie, żeby zachęcić do czytania.
Dużo osób sądzi, że takie pokolenie nastoletnie nie czyta dużo książek, ale z tego, co ja wiem, to na przykład ja, moja koleżanka i kilka z moich koleżanek też lubi czytać książki.
No najbardziej cieszy nas to, kiedy też młodzi czytelnicy nas wracają po zajęciach i po prostu przychodzą tutaj po szkole posiedzieć, poczytać, porozmawiać z nami, pograć w gry. No jest to taka dla nas chyba największa radość tego, że te dzieci przychodzą na zajęcia takie dla nich stricte celowane, jak spotkania autorskie czy warsztaty, ale przychodzą też tak sobie po prostu, bo lubią tutaj być. I często tutaj się rozkładają na poduchach, jest tutaj czasami bardzo dużo. No to jest świetne, to jest taki ogromna dla nas radość, że ta biblioteka jest dla nich, nie kojarzy tylko z książkami i ciszą, ale często właśnie z głośną rozmową, z piciem herbaty, często przychodzą, jedzą kanapki albo podgrzewają swoje zupki w mikrofalówce, więc no myślę, że to jest miłe, myślę, że to jest takie dla nich fajne i przyjazne miejsce, mam nadzieję.
W mojej wymarzonej bibliotece jest pełno regałów z książkami różnej tematyki, różnej grubości, długie, krótkie. Są bardzo wygodne fotele, dużo miejsca do czytania.
Jesteśmy jako mieszkańcy niezmiernie wdzięczni za stworzenie takiej przestrzeni. Chcielibyśmy, żeby ona rozkwitała, żebyśmy mogli poszerzać grono też osób, które będą się dołączały stopniowo. I jestem <laughs> szczęśliwą czytelniczką i mamą czytelnika i często uczestniczymy tutaj w eventach, które odbywają się w bibliotece.
Ta biblioteka tutaj w Charzykowach, mając tak skromne możliwości Pomieszczeniowe, tak to nazwę, realizuje także nasze potrzeby w postaci różnorakich warsztatów, a to wikliniarskich, a to malowania na szkle. Realizuje nasze zainteresowania, rozbudza nasze zainteresowania, próbując w tych skromnych warunkach lokalowych to jakoś realizować. No niestety niekiedy ja odchodzę z kwitkiem, bo po prostu już nie ma miejsca, tak? Nie ma miejsca.
No, największym problemem biblioteki jest z pewnością to, że jest to za małe miejsce. No, z wielką przykrością często odmawiamy i dorosłym czytelnikom, i tym młodszym, bo po prostu nie ma miejsca. Zajęcia na przykład bibliotecznego klubu czasami dzielę na pół, ponieważ no, jest nas tak dużo, że się nie mieścimy. Jest to no, najbardziej przykre, że ci ludzie rzeczywiście są i chcą u nas przebywać, a często ze względów lokalowych nie mogą. I są to liczne ograniczenia, zapisy. Zazwyczaj jest to troszeczkę tak, kto pierwszy, ten lepszy, tak. No nam z tego powodu jest rzeczywiście najbardziej smutno. Wymaga to też od nas rzeczywiście bardzo dużo takich nakładów logistycznych, że kiedy dzieją się warsztaty, to po prostu no bardzo intensywnie myślimy, jak tutaj to pomieścić, jak tutaj część nagle spotkania autorskiego potem musi zamienić się w warsztaty, musimy szybko przygotować stoliczki, krzesełka, wynosić ich z zaplecza, z piwnicy. Jest to rzeczywiście bardzo problematyczne, więc przede wszystkim ten lokal, to jest dla nas rzeczywiście największym problemem.
My pytałyśmy też panię o książkomat, czy tutaj sprawdziłby się książkomat. No to była opinia, że nie, że tutaj nikt nie chciałby książkomatu, bo oni przychodzą do tego miejsca, ci ludzie, chodziło też o spotkanie, o jakieś takie właśnie wymianę poglądów, rozmowę zwykłą. Później jeszcze chciałabym to zaopiniować przez osobę, która pracuje w Krajowej Radzie Bibliotek. I jak ona by tutaj widziała rozwiązanie tej dostępności biblioteki? Czy to byłyby książkomaty, czy to byłby bibliowóz, czy filie, czy wożenie ludzi tutaj? Nie, nie wiem, jakby to... Bo ja jakby nie mam pomysłu na rozwiązanie tego problemu, nie?
Dobra, tylko że dzisiaj, Pani Basiu, zapraszam do godziny 14, jutro do 17, jakby Pani chciała. Dzisiaj będzie. Dobra, okej. Dobra, a co by Pani chciała? Dobra, to szukam już, co Pani tu ostatnio miała.
Zachęcam do przychodzenia do biblioteki, do miłych pań, pani Ady i pani Karoliny, które są bardzo miłe.